Siemaneczko. No i jest remont kopaczki. Miałem koparki powiedzieć. Łożysko się rozsypało. Wszystko zdemontowane, piasta. No i to pokaż to łożysko, gdzie jest to stare. Bo kupiłem po drodze dzisiaj.
Nie, żebym był na luz nie wyłączał, to by się nic nie stało było. Wyłączyłem z górki na luz i
Ale które łożysko, które koło zmieniałeś już?
wszystkie po 5 razy już.
Nie pierdziel głupot. Które koła zmieniałeś? Co, tatę? Ale to tak ogólnie myślimy, że to łożysko przecież...
Oddać go do iskry, niego nową koronkę nabiją na niego, co? I będzie jeszcze. Zregenerują go w iskrze.
Nie. Taki luz to jeszcze jest nie luz, jest to suche. Dojdzie smar, to przecież ono jeszcze z 5 lat tu pojeździ jak nic. Dobra, to nie macie co trzeba zakładać to.
Zakładamy to.
Po co tu inwestować w nowe jak...
Smarujemy i było stać, założymy z tej. Kurde, to jeszcze nie wytarte. Jeszcze jest dobre.
A to jest taki ten, teflon, nie teflonowy, tylko z
Nie, to jest filtr, żeby nie wchodziło.
filcu. Nie sypało się syf. Nie sypał się syf.
Dobra, składamy to.
Ona ogólnie jest taka, no była ładna, w sumie to jest prosta, niepokrzywiona. Nigdzie nie pokrzywiona. Cały problem to polegał na tym, że ja ją dimerem umyłem. No i tak, chyba już mówiłem o tym. I tak to się stało z nią. Ale tu jakby ją spolerować i byłaby ładna. Z powrotem.
Oddać ją do polery. Nie, nie, w ogóle ją zrobić jej renowację.
Ale po co? To jest oryginał, tylko ją w ten.
Ale to jeszcze do napawania damy. O, te. To damy do napawania. To wszystko pozaspawywać te otwory. I te napawać te koła zębate. Zobacz, to się napawa wszystko. Te otworki. Zapawać to i przeszlifować. I to jeszcze będzie chodzić.
Ale to jest więcej roboty by było, niż to jest w ogóle...
Ale będzie oryginał wtedy.
A to jest kupujesz z drugiej.
Jak z zębami gościu u dentysty.
Co?
Tyś nie wyrzucają zębów, tylko regenerują zęby.
No da. Ale tutaj palucha to by rośło, jest tak ostre.
Ja
Jeszcze bez problemu, no.
Celuj dobrze.
No i ciśnij.
Po jednym ruchu w każde. Poczekaj. W każde po jednym. Żeby nie za dużo, bo smar jest drogi.
Tu łożyska się nie zmienia, tylko...
Łożyska też regenerują w iskrze.
No.
Tylko trzeba zawieźć. A Kryśka już zmulczowała i nie powiedziała mi, no. W poniedziałek. Kryśka, wiesz?
Jak zrobił?
Trzeba jeszcze furą jechać i zbierać.
Ile zapłaciła?
Nie wiem.
Poczekaj. Pinduś. Ten będzie dobry? Powinien być. No jak teraz chodzi?
Żyletka.
No i cichutko i zobacz.
No. Dobra, to musimy... Cicho.
Tak się nie powinno robić.
Czemu?
Bo wtedy całe obciążenie przenoszą kulki.
Ja wiem, ale tu lepiej smar powciska się wtedy, wiesz?
No tak, no w takim wypadku to tak, to jest wskazane, aby łożysko miało.
No zobacz, już jest zregenerowane.
No i ładnie, no jeszcze żeby...
Ty, wyszło to ja pierniczę. Zobacz, to będzie cicho. To nic smaru nawalić. To wszystko powinno być nowizna. Będziemy smaru. O, jeszcze tamto u konia łożysko, co miałem do regeneracji przy tym kółeczku, pamiętasz?
Przy którym?
Już konia teraz nie ma, przy tym drapoku. Tamto trzeba zregenerować.
To z przodu.
No, ale tyle lat wytrzymało.
W piachu cały czas. I to o dziwo, cały ten fenomen to był, że ono nie miało żadnych... Ono na początku miało te uszczelki.
Miało wszystko, się wdało.
Ale i ono się zacinało, to kółko.
Nie, ono było dobre, tylko raz mi się bryknęła ziemniaka.
Nie, tylko...
Jak kolega betoniarkę prowadzi.
Co?
I mówi, że betoniarka chodziła po całej wsi, a ja wziąłem i tego, i mówi, koło mu spadło, wszystko się zdarło. A ja mówię, na pewno dzisiaj koń bryknął i tego. I szybkości nabrało.
No tak.
No, to jest, widzisz. A to się chyba komplet kupuje. Mi się wydaje, co?
160 zł cała piastka.
A mówią, pisze mi instrukcję, żeby tę łożkę używać do wózków dziecięcych zakładać.
A skąd wiesz, że do dziecięcych?
No jak jest takie, jak są takie wózki na sześć dzieci, sześcioro dzieci, są takie wózki.
No może i tak w sumie.
Wtedy takie bierze gościu i... O, widzisz, dobrze. I teraz to.
No i w tamtym kółku to te uszczelki powypadały i normalnie to łożysko w piachu przesypywał się piach i tam bez problemu chodziło.
Ty, chyba już doszło.
No już.
Teraz to na wiz dokupiłeś dobrze. Trochę posmarować. Ty. Już jest, no już wystarczy.
No po co więcej?
No, już nie ma potrzeby. Czekaj, zaraz. O, patrz jak jest, ale jakby stąd było.
No i tu więcej.
Gdzieś zobacz, nawet nie słychać go, jak chodzi.
I pierś
Gdzie? Zobacz, co to wibracji dostało.
wibracji dostaje, no.
Akurat?
No nie, nie byłem.
Byłeś? Nie, nie, tylko z opowieści.
Nie. Z opowieści twoich, no.
Włączyć. Chuj, chyba dobrze jest.
Dobrze jest. Zapalimy światło.
Ty.
O.
Skoro chodzi w koło, ty co?
No ja. Przecież nie zginie.
Nie. Dobra. Już do jazdy jest. Podczas kopania to gdzieś tak się kręci.
Nie wiem, czy tak się drogą kręci.
Nie no, z tyle idzie, co tak?
Drogą?
No.
Myślę, że gdzieś tak. No, małe kółeczko, no to jak?
Dobra, przykręcamy to.
No.
Były takie kopaczki, przychodziły, koła były od małego Fiata, oryginalne opony.
No.
I jak przyszły, to od razu w pierwszy dzień zamiana. Było tak. Były na takich kołach.
Ale to pasuje, ta felga, to jest jak w maluchu.
Tak, Nie wiem, bo w Kłodzku tak było.
A ta też?
Od razu gościu spojrzał, patrzy od malucha, nowizna. I od razu.
No to w szczególności to było w tych. Kółka rolnicze.
Tak, tak, gdzie to jest?
To takie coś tak samo jak i Bizon miał instalację 24 głównie po to,
Aha, żeby...
żeby pracownicy do malucha nie, czy tam do innych samochodów nie zabierali żarówek.
Coś ty, nawet po to.
Nawet po to.
Ale jaja. 4, 4. No to jest wygoda. Taki smak. Nie wiem, tę końcówkę by dokupił, czy tak założyłby jakoś. Czy nie, czy się nie założy, czy za wężyk kupić gotowy chyba.
Jaką końcówkę?
To do tego, by jak się urwało.
A gwint się urwał?
No tak, o sam został sam ten, wiesz, zobacz. Nie, gwint tu jest. Jest gwint. Tylko nakręcić tę. Końcówkę nakręcić tylko.
No, to było mówić, to bym kupił przecież.
No jest, tutaj leży nowa.
Tam? Na kosiarce?
No, tak.
Stara odkręcona. Ja włożyłem, zapakowałem.
Nowa w torebce jest. Do torebki włożyłeś?
Nie.
No to jest nowa w torebce.
Aha. No.
O, pasuje coś? O, już jest dobrze.
No i przekręcę kołem. No i kręć dalej. O.
No i dobra, bardziej.
No i jest. Wychodziły.
To coś jest bidnie.
Może źle załapała.
Nie, dobra. Idzie. Okej, jest. O, no bajka.
No i na krzyż.
No. Ty, zobacz, no łożysko spadło.
Po co? No dwie wystarczą.
No ja obluzuję.
Tak?
No, już mi się tak ruszało, że... A, wiem co.
No i tyle w temacie.
Nie wiem, czy kompresor wyłączony.
Wystarczy, bo pourywasz. No już tam idziemy zobaczyć. A czemu osłony nie założyłeś?
Zawiasę trzeba założyć.
Aha, bo urwało. Trzeba założyć osłonę, żeby ktoś łap nie wsadził.
Zobacz, po remoncie, a jaki ma luz, zobacz, patrz.
Dobrze jest. Dobra, to tyle. Nie?
Tak, tak.
No.